No, wa- walce to, to ekstra muszę tobie wytłumaczyć. Ale coś y, skończyłaś na jakimś etapie? Byłaś na jakiejś lekcji? Tak. No i na czym skończyłaś? Wszystko zrobiłaś? Wszystko przećwiczyłaś? Yy. Aha, nie robiłaś już na ocenę? No to zaopatrz się trochę, nie wiem, w serwetki chociażby. <laughs> No właśnie nie mam tych jakiejś przykładowej pracy tutaj, żeby ci cyknąć zdjęcie i, i pokazać, jaki ma być efekt, ale spróbuję to ręcznie tak zrobić, niedbale trochę, żeby ci pokazać, jakie walce na tej jednej, albo na tych osobnych kartkach, które masz, możesz po dwa walce na przykład, tak? Ale no właśnie. Dobra, także do tych walców jeszcze wrócimy. No i teraz zobaczcie, powstały znowu dodatkowe punkty po, po lewej stronie. Muszę tu myszkę jedną wybrać. Tu i tutaj, tak? I jak mamy nowe punkty, znowu prowadzimy linię, no tutaj akurat nie da się do tych, bo już leżą na tej linii, ale do tej, nie? Do tego punktu. Czyli rysujemy kolejną linię. Raz. I z drugiej strony, tu po prawej, mamy to samo. Koniec tego prostopadłościanu u góry, prowadzimy linię zbieżną z punktem. I teraz już yy, mhm. Tak, czyli połączyliśmy teraz nowe punkty tych pionowych linii z tymi punktami zbieżnymi. I powstał, tutaj pokażę mychą, tu powstał nam prostopadłościan. O, widać go? Tak. No i teraz musimy ustalić, jak to już będziecie miały, to teraz trzeba ustalić szerokość, grubość tego murka. To jest murek taki dookoła. Czyli mniej więcej gdzieś tam na, nie wiem, wtedy było dwa centymetry czy półtorej, tak żeby ta szerokość jakoś tak wyglądała tej wieżyczki. I rysujemy kolejne, tutaj sobie wybieram, że od tego punktu się zacznie nam szerokość murku i jest to punkt nowy dla mnie, jakiś dowolny, i prowadzimy znowu linię. Tak? I z tej strony to samo.
I mamy już murek tutaj z przodu. Tak? I teraz tutaj z tyłu. No on nie będzie takiej samej szerokości, ten, ta szerokość wieżyczki jak tu z przodu. Mniej więcej o połowę musicie tak w wyobraźni sobie skrócić. Oznaczyć sobie ten nowy punkt grubości murku tu z tyłu. No i lecimy znowu z krechą. Trochę tych kresek będzie. Ja spróbuję to zmienić na jakiś inny kolor za chwilkę. Tu i tu to samo. Udaje Wam się to tak na bieżąco coś tam robić? Tak, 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 bo tutaj masz taką szerokość większą, to tu gdzieś w połowę mniej. No i już mamy to. Mhm. No i już można poprowadzić tutaj grubszą linię po tych krawędziach, które tutaj są. Ja to trochę teraz zmniejszę mu ten kolor, intensywność, bo one już zostały zrobione. A nie, chyba nie. Nie wygląda dobrze. I ta podstawa już jest zrobiona, to widać, nie? Widzicie te dziewczyny? Mimo że tych krew trochę już nam się namnożyło. Teraz musimy wyciągnąć te wieżyczki do góry. I to, co zrobię, pokażę Wam na tej wieżyczce, na tym kącie. Trzeba będzie zrobić to samo na tych poprzednich, na tych pozostałych. Czyli ja te linie, które te tylne może wy, dam troszeczkę mniejszą, mniejszym kolorem, żeby mi to nie przeszkadzało. Teraz te linie. Albo dam cienkie. O, dobra. Tak? Gdzieś sam sobie tam są. No i tutaj się skupiamy teraz na tej wieżyczce z przodu. To jest podstawa tej wieżyczki. Teraz potrzebujemy jej wysokość. No to znowu zaczynamy, bo zaczynamy od tej przedniej wieżycz, wieżyczki, tak samo jak z tą linią, tak? Czyli od obiektu, który jest najbliżej nas. Bo cała reszta będzie uwarunkowana od tej wieżyczki. Wysokość tych tamtych wieżyczek, ich położenie i tak dalej. Także rysujemy znowu tutaj linię, czy tą pionową. Określamy wysokość wieżyczki, teraz innym kolorem, zielony.
Jeszcze chwilę, bo to muszę sobie dostosować, żeby było ok. Czyli określamy wysokość. O, tak? Tak, tylko mi, ja nie mam równo. O, tak, przesunęłam. Tak, mamy wysokość. Określiliśmy wysoko, wysokość. Ona nie może być za duża, za wysoka, no bo Wam zaraz tutaj zetknie się z punktami zbiegu i będzie problem z rysowaniem. Ale jakąś taką niewielką wysokość. No i znowu mamy nowy punkt na górze tej, tej linii i prowadzimy zbieżne. Raz, zielona i stąd dwa. Tak? Mhm. I teraz wysokość tej wieżyczki. No, jeżeli wieżyczka ma mieć szerokość murka, to wiemy, że ta linia, która nam tu już wcześniej, którą narysowaliście, to będzie nasza szerokość wieżyczki. Czyli w zasadzie y, ciągniemy już linię tu do góry i ten punkt automatycznie staje się rogiem naszej wieżyczki. I kontynuujemy tą linię w górę również od tego punktu. I jest, nie? Na razie ok. I to jest ta sama zasada, jak robiliśmy z tym wielkim prostopadłościanem. To też jest jakiś prostopadłościan, tylko mały. I ta sama analogiczna zasada. Powstał mi tu nowy punkt i znowu ciągnę tutaj zbieżną linię tu i z tego rogu w drugą stronę. I mamy już prostopadłościan stojący na tym rogu. Jest, dziewczyny? O, coś takiego powstało. Nie? Na chwilę wyłączyłam. I, i teraz no, kolejne wieżyczki trzeba zrobić. Czyli tu, zobaczcie, już z tej linii, która, którą poprowadziliśmy z pierwszej wieżyczki, ta linia, ten bok zewnętrzny automatycznie określił mi wysokość tej kolejnej wieżyczki. Czyli w zasadzie tu wystarczy, że pociągnę, narysuję linię w dół i będę miała już wysokość wieżyczki tego boku. Tu musicie patrzeć i pilnować, żeby ten, ta powierzchnia tego boku była między tymi liniami, którą wyrysowaliście.
Między tą a tą linią. I kontrolujemy, rzeczywiście jest między tą a tą linią. Nie? Bo to jak jest dużo tych linii, to można się pogubić, szczególnie tu przy ty, tej tylnej wieżyczce, bo tych linii zacznie być tam mnóstwo i musicie ogarnąć po prostu, na której linii leży dany punkt, tak? I przenosimy go w tył, tak? Czyli ta linia jest między tą a tą, więc rzeczywiście ona tutaj jest między tymi dwoma. Widzi, widzisz to? Widzicie to, dziewczyny? No i, i znowu powstały tu nowe punkty, to brakuje mi teraz zbieżnych do tamtego punktu. No to rysujemy. Raz, tu do tego punktu i z tamtego. O. I już znowu mamy podstawę u góry, żeby potem zrobić te wieżyczki, te daszki. I analogicznie robimy z tej strony. No, tu się trochę namieszało. Nie? Pomniejszę trochę ten. Mniejszą damy. Wyłączę, może będzie teraz lepiej widać. I co y, zrobiliśmy? Tu brakuje mi jeszcze linii pionowej, automatycznie o tu, tak? Czyli ta linia musi mieć odzwierciedlenie gdzieś z tyłu. I tutaj z, z tych skrzyżowań akurat mi pięknie, ładnie wyszło. Powinno wyjść Wam, jak to zrobicie dokładnie. Yy, skrzyżowanie się tych linii prowadzących i mamy już wysokość tamtej wieżyczki. I ona, ta linia, ten bok leży między, między tą prowadzącą a tą. I rzeczywiście, bo to jest ten sam bok, tylko że w odniesieniu do tyłu. Między tymi dwoma liniami leży. Udało się to narysować? Rysujecie tak na bieżąco? Mhm. Tak, zrobiłaś? No to Oliwka też, yy, też zrób tą drugą, a ja zobaczę, jakbyś mogła udostępnić mi swój ekran. Już Ci mówię gdzie. Martynka, tak? Martyna. No ty, ty rób tą trzecią, dobra? Tą po lewej stronie. Yy, na samej górze tam są trzy kropki i jest yy, udostępnij ekran.
Aha, kurde. Albo tak, no. No zapomniałam, że to... Oj, jest, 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 czekaj. O! No i bardzo dobrze wyszło. Dobrze. Możesz już, możesz już wziąć. I spróbuj jeszcze zrobić tą czwartą. No, tylko kontroluj tę linię. Kontroluj tę linię. Mhm. Tak. Najlepiej zacząć od tych skrajnych, tak żebyś widziała, że te pionowe linie muszą się mieścić między tymi właśnie, które wcześniej zostały narysowane. Piesek. Duży piesek. <laughs> O, duży. No, jak Oliwia u Ciebie? Mhm. Ja sobie przygotuję. Yy, tak, daszki. No wejście to możesz sobie też zrobić. Wejście to musisz określić, jakie szerokie będzie to wejście, te drzwi, czyli gdzieś tam jakiś dowolny punkt i z tego punktu w prawą stronę z punktem zbiegu, żeby, żeby no, musisz mieć tą, nie wiem, czy widzisz tutaj mnie? Nie widzisz? O to. Musisz to potem sobie narysować, ale ta linia leży na linii zbiegu z tamtym punktem. Czyli tu trzeba... Tak, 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 tak. I też sama sobie określisz wysokość tych drzwi i będziesz miała no, znowu nowy punkt, bo ta linia leży na zbieżnej z tym punktem. Nie? No, także teraz to sobie zrób. Oliwia, jak będziesz gotowa z tym trzecim, to powiedz. Tak, załóżmy, tak? To idzie w tamtą stronę, to idzie w tą. I to jest ta podstawa, która tu jest na górze.
Od dowol... No, mamy w perspektywie. Perspektywę już rysowaliście z tymi kołami, koła w perspektywie. I tu jest podobnie, tylko że my już tu kół nie będziemy rysować w środku, tylko ym, ta przekątna, która jest tu narysowana, jest tylko po to, żeby wiedzieć, jak wysoka, znaczy nie jak wysoka, tylko gdzie ta wysokość, ten czubek ma być, żeby on nie był rozjechany za bardzo na lewo czy prawo, to określa właśnie przekątna. Czyli na tym, na tej powierzchni musicie wyznaczyć przekątną tego czegoś, czworo, czworościanu jakiegoś i ten punkt, który powstał, będzie naszą wysoko, punktem wysokości. Jak daleko, to już proszę sobie według swojego uznania. Określamy wysokość i od tego punktu już będziemy wiedzieć, czyli po trzy, po cztery linie, które się będą stykały z tym czubkiem i dzięki temu powstanie mi wieżyczka. Tak? O. Yy, tą pionową? Nie wiem, o którym mówimy. O tych liniach. Ta linia, co mam zaznaczoną, tak, tak, to jest wysokość wieży. I teraz od jego czubka, ona ma być pionowa, ona ma być pionowa. I od jego czubka z każdym rogiem łączymy. Mhm. Mo- możliwe, że się tam skryła za drugim, za drugą linią. To akurat nie jest ważne. Ja tutaj sobie tak dorysuję szybko tę linię. I właśnie, i ona jest po to teraz, bo teraz jak wysoka ma być ta wieżyczka z tyłu? No właśnie, poprowadzimy teraz linię z tego punktu do zbiegu i teraz już wiemy, dokąd będzie ta pionowa przy następnej. No, w drugą też, oczywiście. W drugą też. O, i, i co więcej, i teraz z tego czubka idzie w to, gdzieś tutaj, o, ale trafiłam, w to i będziemy wiedzieć, gdzie się kończy tylna. Tutaj, ten czubek, nie?